Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Nie tak dawno miałem możliwość przetestowania specjalnej siatki maskującej na jednym legendarnym pojeździe, a dokładnie Leopardzie dwa A cztery. Także dzisiaj materiał o premkowym Leopardzie dwa A cztery Panzerbataillone sto dwadzieścia trzy. Ale tradycyjnie zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że najlepszą formą wsparcia mojej osoby będzie pozostawienie lajka, suba i komentarz pod tym materiałem. Z góry za wszystkie Wam dziękuję. A druga kwestia, która jest dla mnie również istotna, to mój serwer Discord. W tym momencie cel jest tylko jeden, czyli dobić do tysiąca osób na serwerze. Brakuje już nam naprawdę niewiele, także jesteśmy bardzo blisko tego celu. A dodatkowo przygotowujemy event dla społeczności Discord. Będzie można wygrać nagrody, złote orły, konto premium, także link do Discorda macie w opisie. Serdecznie zapraszam. No i okej, przeskakujemy już do tej sławnej siatki maskującej. Na obecną chwilę Panzerbataillone sto dwadzieścia trzy znajduje się na dziesięć kropka siedem. Jeżeli chodzi o mobilność, na tym etapie gry pancerz nie jest jeszcze tak dokokszony, dlatego też nasza mobilność jest naprawdę całkiem fajna. Jeżeli zobaczymy sobie na takie suche dane na papierze, to tutaj mamy sześćdziesiąt osiem kilometrów do przodu i trzydzieści jeden kilometrów do tyłu. Czołg w miarę dobrze radzi sobie z podjazdami pod różne górki, w miarę dobrze radzi sobie z takim przyspieszaniem, chociaż na początku czasami zdaje się, że jest ociężały. Ale jeżeli już nabierze tej prędkości, to naprawdę długo potrafi ją trzymać i nawet jeżeli zaczniemy mocniej skręcać, to aż tak bardzo jak w przypadku Brytyjczyków nie utraci tej prędkości. Także mi osobiście bardzo przyjemnie gra się tym czołgiem z perspektywy właśnie mobilności. Następnie przechodzimy do pancerza. Osobiście słyszałem, jak masa osób narzeka na opancerzenie Leoparda dwa A cztery. I z tym ja nie mogę się zgodzić, bo według mnie Leopard dwa A cztery ma naprawdę dobre opancerzenie. Oczywiście zawsze będzie ktoś, kto będzie mógł nas przebić od frontu, ale jeżeli popatrzymy sobie na taki overall, to naprawdę to wygląda ok. Tak jak tutaj teraz patrzę, to tutaj front kadłuba sześćset milimetrów nawet w niektórym miejscu, to jest naprawdę sporo. Oczywiście są też niektóre miejsca bardzo osłabione i zakładam, że można się tutaj przebić znacznie słabszą armatą, no ale powiedzmy sobie szczerze, że tak jest praktycznie w każdym czołgu, więc nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Następnie pancerz wieży i tutaj po jednej stronie jest naprawdę dobrze, ponad sześćset milimetrów, po drugiej stronie mamy optykę, jest trochę gorzej, ale nadal nie jest to jakaś tragiczna wartość, nawet tutaj czasami będzie zdarzało nam się coś odbić. Najsłabszym punktem będzie oczywiście jarzmo armaty i tutaj przede wszystkim masa osób będzie strzelać. Na top tierach właśnie tak się gra, po prostu strzelamy w jarzmo armaty, bo to jest najbardziej pewny punkt. Jeżeli nie wiemy, gdzie strzelać, to właśnie albo dolna płyta, albo właśnie jarzmo armaty.
Uzbrojenie główne to oczywiście sto dwudziestomilimetrowa armata Rheinmetall sto dwadzieścia. Podstawowy pocisk, który będziemy używać, to D M dwadzieścia trzy, ponad czterysta milimetrów penetracji, więc według mnie jest naprawdę ok. Z takich podstawowych elementów, jakie tutaj jeszcze mamy, to mamy granaty dymne, mamy optykę dowódcy, mamy termowizję pierwszej generacji, stabilizację dwuosiową. To wszystko jest już raczej standardem na M B T kach, bez tego po prostu ciężko się gra, a tutaj wszystko to mamy, więc gra się całkiem przyjemnie. No i na koniec dwa podstawowe pytania, jak tym grać i czy warto to kupić? Jak tym grać? Otóż tutaj dosłownie macie wolną rękę, jak lubicie. Chcecie snajpić, stajecie z tyłu, strzelacie, chowacie się za górkę. Chcecie jechać do przodu, proszę bardzo, możecie atakować bezpośrednio każdy punkt, bo ten czołg naprawdę fajnie się sprawdza. Także tutaj ten czołg nie ma takiej jednej roli, on jest po prostu dobry we wszystkim, co robi. Czy ten czołg ma jakieś słabe punkty? Oczywiście, że ma, nie ma idealnych konstrukcji. Tutaj przede wszystkim wielkość jarzma armaty stanowi dość duży problem. Masa osób właśnie tam będzie strzelać i jeżeli się przebije, to w tylnej części wieży mamy amunicję, która będzie zdarzało się, że będzie wylatywać w powietrze. Następnie mamy drugi skład amunicji, który jest zaraz koło kierowcy i tutaj ten skład jest całkiem spory, więc jeżeli zabierzemy sobie więcej niż te dwadzieścia dwadzieścia pięć sztuk do gry, no to może się okazać, że szybko wrócimy do hangaru. No i na sam koniec podstawowe pytanie, czy warto jest kupić ten czołg? Według mnie warto jest kupić ten czołg, bo to naprawdę solidna konstrukcja. Oczywiście tutaj pamiętajcie, że jeżeli jesteście nowym graczem i chcecie sobie kupić od razu M B T K, no to będzie wam się grało bardzo ciężko, ale tylko z tego względu, że po prostu nie umiecie grać pojazdami takimi właśnie jak ten Leopard. Rozgrywki na niskich erach bądź na tych średnich, one się totalnie różnią od tych, które mamy na top tierach, no więc tutaj no, trzeba poświęcić trochę czasu, aby sobie wyekspić skilla. No i jeżeli już kupicie sobie tego M B T K, to warto jest też mieć jakiś backup, bo no, wchodzicie raz do bitwy, giniecie i wychodzicie, na tym traci cały team, później wy mniej zarabiacie, bo częściej po prostu przegrywacie. I to by było na tyle. Zaraz zobaczycie kilka bitewek, w których ja po prostu grałem sobie na mega luzie. Wchodziłem do bitwy, jechałem w miejsce, gdzie wiedziałem, że raczej będą tam przeciwnicy, no i po prostu się bawiłem. Także zapraszam do bitewek, a ja się już z wami żegnam. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć! Siwiersk trzynaście, o, całkiem sporo tych pancerbatalionów. O, jeszcze jeden. Nie, jest ich dużo. Całkiem dużo, no.
Ogólnie bardzo fajna mapa, bardzo ją lubię. Ten punkt C wydaje mi się, że to jest najbardziej interesujący punkt z całej tej mapy. Ale ten projekt ogólnie został wykonany według mnie bardzo dobrze, bo mamy tutaj praktycznie każdy typ rozgrywki, który nam się podoba, czyli możemy walkę na blisko, walkę na daleko, możemy kogoś objechać, także wszystkie te możliwości są gdzieś tutaj dodane. Ja zawsze jeżdżę tutaj na punkt C. Według mnie to jest takie najprostsze rozwiązanie, czyli punkt C i obrona go, bo przeciwnicy są, mają troszkę dalej do tego punktu i wydaje mi się, że łatwiej jest go bronić z tego względu. Szybciej możemy zająć... O, tam coś już przejechało. Dobra, ale nie udało się. Ciekawe, co to było. Nie wiem. Ale słychać Abramsy. Na bank słychać Abramsy. O, kolejne dwa, cztery. Będziemy sobie trochę nawzajem przeszkadzać. O, coś już tutaj się udało mu zrobić. Wystrzelił. Okej, Abrams, clickbait, czyli gramy na jedenaście siedem. Maksymalny uptier. Ale do tego pojazdu to naprawdę nie jest problem granie uptierów. Tam wygląda to ok. A jeszcze tutaj, ale nie, nic nie widziałem. Coś z tyłu mam wrażenie. Jakbym słyszał coś, chyba tak, coś tam jedzie. Coś słychać, zbliża się. Jakiś kołowiec? Jakiś kołowiec na bank. Tak, jedzie tutaj. Co to jest? A, Wolfpack. Dobra, dostał po silniku. No i dobra, mamy to. Rzucę jeszcze okiem w tą stronę, ale tutaj już nasi przejechali. Więc raczej... O, coś tam jeszcze jest? Zobaczyłem go i za późno. Dosłownie ułamek sekundy. Zginął. Wydaje mi się, że to już chyba wszystko. Trzeba pojechać do przodu. I z tego co widzę, bitwa zmierza ku końcowi, bo już... E, słyszę coś jeszcze tutaj. O! Bradley! Ta. Ten dźwięk silnika łatwo jest rozpoznać.
Także mamy spokój. Nic tu nie widać. W zasadzie to będzie po bitwie już, jak tutaj dojedziemy. Słychać Abramsa. Gdzieś on tam jest. Raczej chyba nie będzie wyjeżdżał. Chyba że będzie na tyle nierozważny. A jest tutaj. Patrzy się w każdą stronę. Ciekawe, czy mnie widział. Chyba mnie nie widział. Nie chcę się ruszać, bo może on jeszcze wyjedzie. To termo jest słabe, naprawdę. Ale lepsze takie niż żadne. O! Dawaj, Abrams, wyjeżdżasz? Może Leo go skusi? No, wyjeżdżasz czy nie wyjeżdżasz? Dobra, zginął. Ale to od H S Type'a. Raczej mnie powinien słyszeć. I widzę, że wyjeżdża ten Abrams. Ale jeszcze go nie widać. Aha, to jest K V T. Hmm, gościu jedzie, patrzy się w inną stronę. Czyli mnie nie słyszał. Popatrzył się akurat w tą stronę i wyłapał. No cóż. Tutaj można sobie popatrzeć. I nas nie spotuje. O, mamy pelotę. To jest ten typek, co rozwalił naszego, e, naszą dwa czwórkę wcześniej. No cóż, szybka bitewka. Mapa Kosmodrom. Te płotki zawsze mnie denerwują. Jak patrzycie przez termo, to one bardzo zaburzają e, widok. Tutaj można sobie na szybko stanąć i wyłapać tych, którzy na początku raszują. Tylko właśnie, o, już coś tam przejechało. Tam coś stoi. Prawie. A to turmsik. Zasłania mi ten krzaczek. On ma lepsze termo. To jest problem. No właśnie, on ma lepsze termo. No i co? Zamek działa, czyli przeszło przez jarzmo armaty.
O, zginął od artylerii. Ale to było przykre. Dowódca, ale on się nawet nie patrzy w moją stronę teraz. Nie przeszło. Ała. Dobra, tym razem już weszło. Gościu się pośpieszył. Ktoś tu jeszcze stoi? Tak średnio bym powiedział. Tam ktoś jeszcze jest. Ale nie widzę za bardzo. O, K P Z-cik. Fajny czołg, fajny. Dobrze się tym gra. Puma wyłapuje. Po prawej stronie gdzieś tutaj stoją, widzę. Zobaczymy, czy da się kogoś wyłapać. O, tutaj Turmsik wjeżdża. Nie, to T osiemdziesiąt... Nie, to Turms. Myślałem T osiemdziesiąt, ale to Turms był. Okej. W miarę czysto. A, tu jeszcze T osiemdziesiąt stoi. U D. Ciekawe, czy mnie widział. O, tam jedzie X M jeszcze. Wyjedziesz? Nie. Dobra, U D nie żyje. Został jeszcze ten Chrysler. W termo też go za bardzo nie widzę. O, tam jest. Nie. Prawie. Wyłapał. Tak, wyłapał i nie żyje już. O, tam coś stoi jeszcze. Na daleko. A, Bradley. No dobra. W miarę tu posprzątaliśmy. Coś tutaj. A, tu stoi jeszcze Brytol. Challenger. Nice.
No ale oni wygrywają chyba w tym momencie. Nie, sorry, oni przegrywają. O, tam coś sobie leci. X M osiemset T. A mnie nie widział. A teraz dopiero. Okej, asysta, też ją wezmę. Ale jakby nas objechał, to by nas rozwalił. Spokój. Śmigłowiec. Aj. On by to wyłapał. On by to wyłapał, gdyby nie, yy, gdyby nie to, że zrobił unik. Rozbije się? O nie. S U dwadzieścia pięć. O, tu sobie wyjeżdża kolega. Ciekawe, czy mnie widział. No tak, widział mnie. Siwiersk trzynaście. Znowu pełno pancer batalionów. Tą mapę bardzo często mi rzuca. Ale mi to nie przeszkadza, bo ona jest naprawdę fajna. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to kamuflażu zimowego. I oj, troszkę się, troszkę się zagapiłem. Miałem jechać bardziej w prawo, tylko teraz te drzewa. O, po prawej już coś słychać. Ta. Fidżi. Jakiś Rusek. Próbował objechać na początku. Z Fidżi trzeba uważać, one są bardzo groźne. Bardzo szybkie. Teraz delikatnie. Coś tutaj. Ktoś? Chciałby mnie poznać? Spotkać się, pogadać? Chyba nie bardzo. M jeden się tam strzela z kimś. O, już nie. Fidżi. Kolejny. Po prawej stronie słychać jakiś S T R F. Tam coś przemknęło. A, dwa S trzydzieści osiem to było. Samolot mnie uratował albo mi pomógł. Hmm. O, tam przejechał. Za, za późno, za późno. O, tutaj coś stoi. B M P dwa. Ta. No dobra.
To jest ten sam B M P dwa, co wcześniej rozwalił nasze M jeden. Tak mi się wydaje. Także ta mobilność jest naprawdę fajna w tym Leopardzie. Przyjemnie się obracać, w ogóle poruszać do przodu, do tyłu. To nie jest kloc. Tam coś jest, ale daleko. Raczej nie będę tego widział. Może jak sobie stanę za tym M jeden, to tutaj popatrzę, co tu się dzieje. No tam coś stoi na bank. O, tam coś pojechało. Mamy silnik. T osiemdziesiąt chyba U D. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co to stoi. Możliwe, że... A, T sześćdziesiąt dwa. Dobra. O, po mojej... Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Uuu. Znowu e, Type dziewięćdziesiąt. No i widzicie, gościu pojechał, teraz się wrócił. Na szczęście usłyszałem go. Bo te silniki wcale nie są takie głośne w tych typach. One potrafią być groźne, naprawdę. A teraz na promocji to masa ich jest i niestety, no trzeba uważać. Co to jest? A to trup, dobra. Tutaj nikogo nie ma. O, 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 co to jest? To jakaś pelota. No nie wierzę. Nara. Co? Ale, ale to spaprałem. Ale to spaprałem. No nie wierzę. O, znowu. Ała. O, Type siedemdziesiąt cztery tym razem. To ten sam ziomuś, co przed chwilą dostał w Type dziewięćdziesiąt. Jakby lepiej wymierzył, to by mnie rozwalił, ale niestety. Chciał to zrobić na szybko i mu się nie udało. O, coś tam jest. I przemknęło. Ale jest ta pelota. Tym razem już się nie udało. U, nie trafił. Znowu. Nie, to był Type szesnaście tym razem, czyli kołowiec. Myślałem, że znowu to był Type dziewięćdziesiąt, ale nie.
No i co? Bitwa chyba w tym momencie zakończona. Całkiem fajna. sześć killi. Raczej tu się już nic nie wydarzy.